E, witam Was, bliźniaki, to jest czytanie na luty dwa tysiące dziewiętnasty. Karty są rozłożone. E, co, i co się dzieje? Bardzo w ogóle fajne czytanie. I um, no to może po kolei, nie bardzo wiem, od czego zacząć, bo dużo się tutaj dzieje, ale mam wrażenie, że może nie tyle z zewnątrz, ale um, jakieś takie przemiany Twoje wewnętrzne, e, które dzieją się wokół fajnych wydarzeń. Także um, podążasz jakby za szczęściem, które się tutaj przykleja do Ciebie, tak można by to powiedzieć. I teraz tak, myślę, zaczniemy od tej przeszłości, bo y, przeszłość pokazała, y, mamy, mamy w ogóle dwie Twoje karty, Królową y, Mieczy i Ty tutaj jako osoba w tej sytuacji rycerz mieczy, czy tak jakby rycerz, który wykonuje jakby polecenia tej królowej, ale on jest odwrócony, więc ja myślę, że on przestał jakby słuchać jej rozkazów. Jakby samej, tak jakby masz, jest tutaj pewien rodzaj przemiany, który mówi o tym, że przestajesz robić to, co chciałaś bardzo, czy chciałeś, bliźniaku, robić w przeszłości, ponieważ to nie działa. I w tym tutaj w ogóle jest cały ten sukces, ponieważ mamy zamknięcie jakiegoś etapu, mamy e, kartę świat odwróconą, ale ten wieniec zwycięstwa pojawia się przyczyną tutaj wszystkiego. Więc ja myślę, że całym w ogóle sukcesem tej, tego zwycięstwa, które jest tutaj, jest przyczyną jakby Twojego da- dalszego etapu, jest po prostu rezygnacja z zamknięcia z sukcesem czegoś. <laughs> Śmiesznie to brzmi, ale tak to wygląda, że ta królowa mieczy, bardzo mądra, ona jest w pozycji prostej, świetna intuicja, Twoja energia, osoby, która niejedno przeszła, jest, jest i inteligentna, i ma intuicję. Często właśnie królowa mieczy to jest taki psycholog świetny, który umie też zachować dystans, ale dużo widzi, dużo, mało mówi, ale jak mówi, to bardzo konkretnie. I ta królowa mieczy, myślę, chciała, co ona ma ze sobą? Jakiś, jakiś nieudany, prawda, brak sukcesu, nieudane rozstrzygnięcie sprawy, sprawa, która nie miała progresu, brak progresu. Właśnie rydwan odwrócony mówi o tym, że to nie idzie, nie ma progresu, albo jest rozbicie jakiejś sytuacji i jakby nie ma <laughs> te konie, które mają tu ciągnąć, to wszystko się po prostu rozbiegło i nie mo-, nie, jakby sprawa nie może iść dalej do przodu, bądź w ogóle jakby nie może ruszyć. I ta królowa w końcu się odwraca od tego, tak? Ona tak jakby, natomiast niesie, niesie, no ona jest inteligentna, więc jakby niesie odpowiedzialność jakby tego braku sukcesu, który tu, myślę, nie zależał od niej, jakby do przodu. I co ona chce? No, chce jakby dokończyć tą sytuację, jakby zamknąć coś. Czy jest to jakiś projekt nieudany, czy jakaś nieudana znajomość, która tak jakby mimo Twoich wielkich chęci po prostu nie miała jakiegoś racji bytu, nie było tego progresu, nie, nie rozwijała się, tak? Było zatrzymanie, wstrzymanie, prawda? Jesteś tutaj w pozycji prostej, więc ja myślę, że tutaj było dużo chęci, e, mądrości w to włożone, ale no, prawda, do tanga trzeba dwojga. I te dwa konie tu niestety, dwa owszem mogłyby to pociągnąć, ale ich tutaj nie ma, prawda? Ktoś tak jakby jedno, jeden koń uciekł, rozbiegło się i to nie może iść do przodu. E, natomiast tak, co ona patrzy? Ona po prostu chce już to zamknąć, tak? Zamknąć ten etap z jakimś sukcesem, jakoś tak jakby, nie wiem, może żeby coś jednak z tego wynikło, żeby ta cała praca duża nie poszła na marne, tak? I patrzy ku temu. I to było w przeszłości. Natomiast myślę, to co się wydarzyło, jak wygląda sytuacja, to po prostu uświadomienie sobie, że chyba największym sukcesem będzie po prostu przestanie, jakby zamknięcie tego tak jak jest i przestanie jakby wkładania w to jakiejś energii, tak, bo jakby generuje to straty, czy ten projekt po prostu zamykamy tak jak jest, nic już nie naprawiamy, nic nie robimy. Zamykamy jakby potrzebę naprawienia być może jakiejś znajomości tak jak jest, bo jakby będzie to brak strat, będzie największym sukcesem. I tak się też to pojawia. I myślę, że ta sytuacja właśnie i Ty tutaj mamy, wszystkie karty są w zasadzie od, e, proste dalej, e, oprócz właśnie tych dwóch e, rycerzy. I ci dwaj rycerze, rycerze w ogóle są um, kartami, które mówią o działaniu, o działaniu w jakimś kierunku, działaniu uczuciowym e, i działaniu zgodnie z własnymi idea, ideami. E, I ja myślę, że tak, to jak Ty się czujesz w tej sytuacji, to po prostu przestajesz gonić za tym, przestajesz coś jakby pośpieszać, wkładać w to energię. Nie zależy Ci, myślę, i jest tutaj wstrzymanie, tak? Bądź zwolnienie bardzo tempa. W jakiej sprawie? No, myślę, że w jakiejś sprawie uczuciowej, bo rycerz pucharów mówi w pozycji prostej o wyjściu z uczuciami, ofiarowaniu miłości. Um, angielskie słowo mi się pursuit, czyli jakby zachęcaniu czegoś, tak? Chcemy coś, żeby się wydarzyło, jeżeli chodzi właśnie o takie sprawy uczuciowe, tak? Być może deklaracja właśnie. No i co? Karta odwrócona mówi, że tak jakby albo te deklaracje są tutaj bez pokrycia, albo ktoś tylko pięknie o tym wszystkim mówił, a tu się nie, nie dzieje.
Albo ty po prostu już nie chcesz, bo tak jak się to pokazuje, no z jednej strony jesteś ty, a z drugiej strony jest właśnie ten odwrócony rycerz pucharów. To może być również osoba, która odchodzi do przeszłości, osoba spod znaku wodnego, rak, skorpion bądź ryba. Ale mam wrażenie, że chodzi o to, że ty po prostu przestajesz jakby inwestować w coś, tak? Bo mamy tą mądrą królową, która idzie po rozum do głowy, jakby jest to koło, które tutaj trzeba zamknąć. No i po drugiej stronie tego koła jest właśnie ten rycerz pucharów, czyli jakieś właśnie cofnięcie jakiegoś, czy cofnięcie jakiegoś ofiarowania miłości, jakby to w jakimś innym kierunku powinno iść, bądź jakby przestanie parcia na <laughs> jakąś rzecz. I to, co jest ładne, to to, że właśnie dołożyłam sobie też kartę właśnie, dlaczego ty przestajesz właśnie tak jakby szybko ruszać albo wychodzić z inicjatywą, bo te karty mówią również o tym, że ty może przestajesz po prostu tak jakby być tą osobą, która się stara, która bardziej się stara, albo wychodzi właśnie ciągle z inicjatywą, albo coś proponuje, tak? Bo jednak jedna i druga karta mówi o jakimś zatrzymaniu jakiegoś działania. I dobrałam sobie kartę dlaczego. No i mamy tą czwórkę, um, czwórkę pentakli, ale ta czwórka pentakli to jest taka moja karta w tej talii oczywiście, bo normalnie wygląda zupełnie inaczej. E, takiej właśnie Alicji w Krainie Czarów, która bardzo by się chciała dostać do tej magicznej krainy, ale jest za duża, nie może się zmieścić. I ciekawi ją, co tutaj jest za tym murem. Jest jakaś, jak, jakieś zablokowanie, zasłonięcie tego, co jest za tym murem. I jednak ją to bardzo ciekawi, ale ta karta jest w pozycji odwróconej, więc albo po prostu przestaje Cię to interesować, albo zajrzałaś przez tą dziurkę, zajrzałeś, bliźniaku, i po prostu <laughs> nic tam fajnego nie ma i jakby nie jest ta gra warta świeczki, żeby tam zobaczyć. Tak jakby zmieniasz kierunek w ogóle, tak? Może właśnie nie tyle może zmieniasz kierunek, ale przestajesz jakby iść w inną stronę. Być może będzie takie zatrzymanie i teraz się po prostu rozejrzysz i zastanowisz, no dobrze, to w którą stronę teraz? Jakby przyczyną wszystkiego jednak jest właśnie zamknięcie tego, tego etapu, czyli jednak ten wieniec zwycięstwa udaje się jakoś zamknąć. I to jest przyczyną wszystkiego. Ta szóstka kijów mówi o tym, że jednak ten sukces jest osiągnięty, czyli brak jakby dokończenia sprawy jest tutaj właśnie tym sukcesem.
I pozwala Ci ruszyć do przodu, bo ta karta mówi o tym, że jakby ruszamy w tą stronę, tak? Ku nowemu. I szóstka kijów jest super kartą, bo ona również pokazuje, że jesteś tą osobą wybraną z tłumu, że jakby masz koło siebie ludzi, którzy Cię wspierają. Jest, masz ten sukces, czyli tak coś tutaj zawdzięczasz sobie, nie, nie było to tak jakby za darmo. Masz też pomocników, ale jakby jesteś tutaj doceniony przez wielu. Więc bardzo ogólnikowo, ale to może się właśnie pokazywać tak, że przestajesz być może angażować się w jakiś związek, być może chcieć coś naprawić. I dzieje się to wszystko w kręgu tem, tego, że dużo ludzi jakby Cię docenia, być może masz wielu adoratorów i jakby uświadamiasz sobie, że tam, prawda, gra nie jest warta świeczki, albo w ogóle przestajesz jakby um, robić ten pierwszy krok, wychodzić jakby do przodu z inicjatywą. A wszystko dzieje się dlatego, że jakby inne osoby z zewnątrz Cię doceniają. Czego Ty chcesz? No i <laughs> bardzo ładne karty, bo one wyszły i prawda, no kto by tego nie chciał. Natomiast myślę, no mamy dziesiątkę pucharów, czyli szczęśliwi na zawsze i czwórka kijów, małżeństwo. <laughs> Więc obydwie karty pokazują bardzo piękny, silny związek, ale myślę, że one tutaj bardzo symbolizują głównie szczęście i w takim dobrym znaczeniu, takie, taki niepodgmatwany związek, takie poczucie zaufania, radości, wspólnoty, tego, że dążymy do tego samego. No, myślę, że nie ma to w ogóle, jak, to jest też fajne, bo prawda, zaczynamy od tego, co jest w głowie, a w głowie masz takie wszystko poukładane. Nie ma żadnych dramatów, tu nie ma jakiegoś brazylijskiego serialu, gdzie będzie się rozgrywać jakaś tam tu zdrada, tu wielkie namiętności. Po prostu to jest dobra, tak jakby do, stare, dobre małżeństwo. O. I tego chcesz, tak? Bo na takim związku możemy się skupić na budowaniu nowych rzeczy, poznawaniu nowych rzeczy, tak? Nie tracimy energię na rozwiązywanie problemów, bo te karty pokazują, że tych problemów nie ma, ponieważ obydwoje idziemy w tym samym kierunku. I to masz w głowie. Także to, co masz w głowie, to, co jest przyczyną, naprawdę ładne, ładne karty, które są świetliste, które mówią o tym, że myślę, emanujesz um, takim dobrym nastawieniem i to jest fajne, bo prawda, zaczynamy od siebie. Jeżeli się błyszczymy, to to szczęście się do nas przykleja. <laughs> I dokładnie tak to wygląda. Jakby czego będziesz doświadczać? Mamy tą szóstkę pentakli. No i no piękna karta, prawda? Tak jakby przyczyną jest też właśnie ta pewność siebie, bo szóstka kijów mówi również o pewności siebie. No i co dostajemy? No szóstkę pentakli, czyli pro, ktoś po prostu szczodrze e, całymi garściami nam ofiaruje. To mogą być przeprosiny, może być jakieś wsparcie finansowe, docenienie. Natomiast mając te szóstki, ja myślę, że jesteś, e, że tak dobrze się porozglądasz, a myślę, że to robisz, bo przestajesz jakby próbować dokończyć coś na siłę, myślę, no to zobaczysz, że dookoła ciebie ludzie po prostu lgną do ciebie i masz dużo zwolenników, jesteś przykładem, ludzie cię doceniają, myślę nawet finansowo, są jakieś gratulacje, jakieś takie um, no pochlebstwa i no super <laughs> po prostu. Um, I to może być również jakieś wsparcie po prostu finansowe, jakaś premia za twoją pracę. Um, Także fajnie, bo jakby te dwie karty mówią, że jak tylko zmieniasz ten kierunek, to po prostu świat całymi garściami, tak? Więcej niż ci potrzeba, będziesz dostawać więcej niż ci potrzeba, ale dlatego, że wychodzisz z takiego pozytywnego nastawienia, takiego, że właściwie to ty to na to zasługujesz i, um, i wcale nie warto na siłę coś tutaj próbować, yy, próbować osiągnąć sukces tam, gdzie go, prawda, nie ma, gdzie to jest trudne. Raczej tutaj idziesz w tym, w tym prostym kierunku i rzeczywiście to wydaje się łatwe. Pod wszystkim również mamy tą czwórkę e, ki, e, tutaj e, mieczy. Ale tak, ponieważ mamy tą czwórkę kijów e, i tą czwórkę pentakli tutaj, ja myślę, że ta czwórka, no i aha, as jeszcze pucharów, pięknie. Ja myślę, że, jest, że dochodzisz, bo jest koniec tej medytacji, że to jest wyjście właśnie z tej krypty, że dochodzisz do jakiegoś spokoju wewnętrznego yy, i koniec jakby zastanawiania się, co, jak, jak ja mam to poukładać, yy, jakby czy da się to uzdrowić. To jest też karta uzdrawiania. Ja nie czytam jej tutaj w tej pozycji odwróconej jako przeciwieństwo, tylko jako zakończenie pewnego procesu i przechodzimy dalej, tak? Zakończyło się to i jesteś gotowy. Tym bardziej, że mamy tego właśnie um, asa pucharów pod spodem, więc zaczynamy nowe, tak? I ten as pucharów właśnie jest napełniany tymi czterema, właśnie tymi czterema. Masz dobre, dobry kierunek, bardzo stały.
Myślenie nad sprawą się zakończyło i przestajesz jakby, przestaje Cię interesować jakby co jest tam ukryte. Raczej idziesz do tego, co jest znane, tak? Bo, prawda, no myślę, że jest też takie myślenie, że, mm, że wcale trawa nie jest tam zieleńsza, prawda? Jest właśnie zielona tutaj, gdzie ja chcę i ona jest, ona będzie tak zielona, jak ja sobie, po prostu jak ja ją zobaczę. Więc jest takie docenienie tej sytuacji. No i mamy właśnie sąd, e, która mówi o nowym życiu, zmartwychwstaniu, e, odnowieniu energii. Także bardzo ładnie tutaj. I rzeczywiście dostajesz jakieś prezenty, prawda? Jakieś tutaj, e, coś jest tutaj Ci zaoferowane, e, także ładna karta. W obrębie czego? E, I tu znowu ciekawy układ, bo mamy siłę w Twoim otoczeniu i w ukryciu mamy maga. I to są dwie energie, takie yin and yang, prawda? Siła kobieca, czyli taka spokojna i płynąca ze spokoju, ze zrozumienia i wbrew pozorom to jest karta, która przedstawia taką męską siłość, witalność, część, często właśnie taką, taką krzepkość w ogóle organizmu, ktoś, kto ma siłę, umięśnioną osobę. Ale ona symbolizuje właśnie siłę, która płynie ze spokoju i z determinacji i z takiej um, siły też psychicznej, bo ona reprezentuje siłę kobiecą, psychiczną, osoby, której nie da się złamać, osoby, która się nie poddaje psychicznie, która nie, jakby siła płynie z jej takiej um, emocjonalnej stałości. I siłę sprawczą, czyli męską, prawda? Siłę kreatywności, robienia rzeczy. I to jest w ogóle Twoja karta bliźniaku. Ona jest w ukryciu. Ja myślę, że krok po kroku będziesz tutaj, bo to jest dookoła Ciebie. Ktoś będzie Cię doceniał, ktoś będzie, i to jest właśnie osoba taka inspirująca, z którą będzie pewien rodzaj powiązania. To jest też, może być osoba spod znaku lwa, ale ona jest bardzo szczodra dla Ciebie, może dawać, poświęcać Ci czas, tak? Zdecydowanie jakby jest zwrócona ku Twojemu kierunkowi. I myślę, że to, co nie widzisz, to jakaś forma połączenia. Być może to jest osoba, która Cię podziwia, a Ty sobie z tego nie zdajesz sprawy. Bo jakby mamy tu to połączenie, prawda, Szóst, szóstek i mamy to połączenie maga i siły. E, więc no Fajna energia w twoim, w twoim otoczeniu, gdzie właśnie tak jakby będzie poczucie, że z czymś jesteśmy bardzo związani, albo, um, albo pojawia się osoba, która mocno nas inspiruje, ona inspiruje się nami. No może to być tutaj pewna forma flirtu, ale myślę, że może być nawet jakiś mentor, który tak samo dużo czerpie z ciebie, jak ty z niego. Także no ładnie <laughs> po prostu. Jeżeli chodzi o związek, no to on jest taki nietuzinkowy, powiem, bo jakby wiąże się z takim docenieniem, takim partnerstwem właśnie. To jest takie bardzo fajne partnerstwo. I kończy się też fajnie, chociaż ja myślę, że to jest pewien rodzaj jakby więcej, mimo tego, że tu są oczywiście jakieś działania na zewnątrz, one są bardzo wyraźne, ktoś będzie Cię super doceniał i będzie poczucie jakby takiego magnetyzmu, bo to symbol nieskończoności symbolizuje właśnie taką energię em, kosmosu i tu będzie poczucie takiego przyciągania, być może takiego przeznaczenia, połączenia, tak? Że prawda, je, je, ty jesteś jedną pętelką, druga osoba jest drugą pętelką, a to jest takie nietuzinkowe tutaj, nie ma takiej zwyczajnej właśnie, tylko to się może albo zacząć od przyjaźni, albo jest pewien rodzaj fascynacji, wielopoziomowo. E, natomiast koniec z końcem jesteś gotowy do nowego, otwierają się nowe horyzonty i ty tak jakby fajnie, bo masz dobrze w głowie poukładane, świat tak jakby ci podkłada ten czerwony dywan, e, prawda? I ktoś cię zaprasza tutaj, aby przejść po tym czerwonym dywanie. Także fajna energia. To, co jakby jest też wyzwaniem, mamy tą dwójkę pentakli, która mówi o porzuceniu takiej właśnie um, niepewności. Tutaj też mamy ten symbol nieskończoności i on jest odwrócony, więc ponieważ ten mag jest w ukryciu, więc albo ja myślę, że ty możesz nie do końca zdawać sobie sprawy ze swojej siły sprawczej, bo ty jesteś jakby w ukryciu, tak? Myślę, że twoje otoczenie tutaj gra trochę pierwsze skrzypce, ale zorientujesz się, że jakby są dla ciebie otwarte przestrzenie. Jeżeli tu chodzi o pracę, to szybko się zorientujesz, że jakby masz dużo do powiedzenia. Może na przykład jest to nowa w ogóle praca i jeszcze tak jakby no, nie do końca wiesz, jaka jest polityka, kto z kim i tak dalej, wszystko to obserwujesz. Szybko, szybko się dowiesz, że jakby masz dużo do możliwości, do, dużo decyzyjności i ludzie cię słuchają, doceniają i jest tak jakby styka tutaj, tak? Jesteś tam potrzebny i no podoba ci się to, także fajnie. Troszeczkę nawet, chociaż tu nie ma takich kart, ale tu aż czuć takim trochę powołaniem, taką właśnie, że się rzeczywiście spięło to, co miało się spiąć i bardzo to wszystko działa. I ta karta właśnie odwrócenia, no albo ona pokazuje właśnie, że, że ten symbol nieskończoności tutaj um, się pojawi. Możesz go po prostu nie widzieć, tak? Możesz go nie widzieć, albo na przykład będzie jakiegoś rodzaju opóźnienie, żeby to jakby wprowadzić w ruch, tą wymianę, może komunikację tutaj, ten przepływ, tak? Ale ja myślę, że jak on ruszy, to wszystko tu już będzie dobrze. I takie ruszenie też tutaj jakby um, jest. Te karty również mówią, jakby ta, ta i ta. Mówią o tym, że jeżeli ciągle jesteś na przykład w jakimś związku z przeszłości, ale już jesteś jakby w czymś dobrym, no ale nie do końca tak jakby wiesz, co wybrać i, i ciągle jeszcze, prawda, nie zapomniałeś o przeszłości, a idziesz do przyszłości, to tu jest zdecydowanie się na takie, na to pozytywne, na to, co jest dobre, jakby kończysz, jakby niedokończona symfonia, kończysz coś, co w sumie, prawda, nie, chciałbyś to zakończyć, chciałbyś to jakoś zamknąć, może uporządkować, może coś dopowiedzieć, ale największym sukcesem jest to, że po prostu zostawiasz to tak, jak jest i niech sobie tam będzie i idziesz ku nowemu. Także fa- fajne, bardzo fajne czytanie. Pozdrawiam bliźniaki, widzimy się w przyszłym miesiącu.